Dzień dobry Państwu. Elon Musk ocenia, że straszenie ludzi przeludnieniem planety jest nieuzasadnione. Jako zagrożenie wskazuje natomiast spadające wskaźniki urodzeń. Wśród wielu znanych osobistości świata wielkich finansów pokutuje teza, jakoby planecie groziło przeludnienie. Twierdzenie to serwuje nieustannie chociażby medialny mainstream, jest to sprzeczne z faktami. Przyrost ludności znacznie zwolnił. W 2023 roku liczba ludności na świecie wyniosła około 8 miliardów, a więc mniej niż prognozowano jeszcze niedawno. W kolejnych dziesięcioleciach tempo przyrostu będzie dalej maleć. W szczególności na przykład prognozy ONZ wskazują, że około 2070, 2080 liczba ludności może osiągnąć szczyt i zacząć się zmniejszać. W rozmowie z Wall Street Journal współzałożyciel Tesli, SpaceX czy Boring Company Elon Musk, notabene ojciec szóstki dzieci, znany z odważnych przedsięwzięć multimiliarder, wskazał, że to właśnie niedobór, a nie nadmiar ludzi jest obecnie podstawowym zagrożeniem dla ludzkości. Słusznie uważa on, że jednym z największych zagrożeń dla cywilizacji jest niski i gwałtownie spadający wskaźnik urodzeń. Wystarczy spojrzeć na liczby. Jeśli ludzie nie będą mieli więcej dzieci, cywilizacja się rozpadnie, choćby dlatego, że będzie więcej ludzi w podeszłym wieku niż w średnim, którzy są najbardziej potrzebni. Zapamiętajcie moje słowa, powiedział. Zwrócił uwagę, że na Ziemi jest za mało ludzi, podając za przykład chociażby braki odpowiedniej liczby pracowników fizycznych w bardzo wielu miejscach. A jednak tak wiele postaci uważa, że na świecie jest ludzi zbyt wielu i sądzi, że populacja wymyka się jakoby spod kontroli, kontynuował Musk, nawiązując do poglądów głoszonych przez Billa Gatesa czy Warrena Buffetta. Podkreślił on, mówię o Musku, że potężne siły od ponad 50 lat usiłują wytworzyć w ludziach przekonanie o zagrożeniu związanym z rzekomym przeludnieniem planety. W jego ocenie obawy te są jednak mocno przesadzone. Wskazał on, że rozmaite inżynierie społeczne zmierzające do sztucznego zmniejszenia populacji w przeszłości niosły za sobą prawdziwe katastrofy. Na przykład przeprowadzona w Chinach polityka jednego dziecka doprowadziła do gigantycznej nadwyżki liczby mężczyzn nad kobietami w wysokości 85 milionów, związanych z tym licznych problemów i patologii. Dziękuję Państwu.